Szanowni Państwo, dawniej mówiąc o rzeczach najwyższej wagi, o najważniejszych wartościach, można było użyć takich słów jak kult, ikona, misja. I takich słów powinno się używać, mówiąc o działalności lekarskiej profesora Jana Kossakowskiego. Niestety dzisiaj te słowa stały się wyświechtanymi, pustymi banałami, które się przykleja do lada zdarzenia tak zwanej masowej kultury. Dlatego powiem bardzo prosto. Profesor kochał swój zawód lekarski i wykonywał go najrzetelniej, jak tylko mógł. Nie sposób nie wspomnieć o postawie patriotycznej i obywatelskiej profesora. Walczył w wojnie polsko-bolszewickiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. W czasie okupacji niemieckiej wielokrotnie był aresztowany, więziony. W Powstaniu Warszawskim do ostatniej chwili operował w szpitalu na ulicy Śliskiej. Malarstwo i rzeźba, może trafniej byłoby powiedzieć niewielkie formy rzeźbiarskie i malarskie miniaturki profesora, zgromadzone w sali muzealnej, odkryły przed nami jakiś zdumiewający, magiczny urok. Cały szereg wystąpień przeciwko regule malarskiej, przeciwko kanonom artystycznym w przypadku tej sztuki okazują się być jej wielkim atutem, wielkim walorem. Głęboko zastanawialiśmy się, pracując nad ekspozycją, jak opracować wystawę, by nie zgubić tej, tego subtel, tej subtelnej aury, która otacza tę pracę. O uroku, magicznym uroku tych prac przekonacie się Państwo wszyscy już w tej chwili i mam nadzieję, że podzielicie moje zdanie. Prosiłbym o wybaczenie, że wystawa jest bardzo skromna, skromnie zorganizowana, ale cały szereg niefortunnych zbiegów okoliczności z światowym kryzysem w tle nie pozwoliło nam w pełni spełnić naszych pierwotnych za- zamierzeń. A to, że w ogóle możemy dzisiaj oglądać wystawę, zawdzięczamy wyłącznie wielkiemu sercu księdza prałata. Dziękuję.
Wystawa jest na swoim miejscu, to znaczy na drugim piętrze. E, trzeba przejść tymi schodami do góry. Jest tam coś po drodze do wzięcia, jakaś szklanka. Zapraszam.
To są zdjęcia. Same właściwe kolory, takie mieszane, takie tubkowe kolory. Nie dziwię się, słuchaj, jak słyszę tutaj. Zobacz, jakie rzeźby wspaniałe. Wspaniałe.
Że myśmy to oprawili kolekcję wtedy. Skocz kolorowy, to tak pasuje do tego malarstwa. To jeszcze jest, wiesz, ta syrena warszawska. Jak się przyjrzysz tym obrazkom, to
Święty Michał i święty Jerzy, bo to znowu święty Jerzy. Ten bez skrzydeł, a ten ze skrzydłami.
Tak,
Ja nie wiem właśnie.
To jest
Bardzo dobry film.